Jezus powiedział do niej tak: Żydzi uważali mnie za największego złoczyńcę i znęcali się nade mną w sposób następujący. Powiązali liną nogi i ciągnęli mnie po kamieniach, po schodach do lochu. Wrzucili mnie do cuchnącej ciemnicy pełnej nieczystości. Zdarli ze mnie szaty i kłuli mnie żelaznymi szpikulcami. Związanego sznurami ciągnęli po ziemi, rzucając od ściany do ściany. Zawiesili mnie na belce, na luźnym węźle, który się rozwiązał i spadłem na ziemię. Tą torturą rozbity płakałem krwawymi łzami. Przywiązali mnie do słupa i ranili moje ciało na różne sposoby. Rzucali we mnie kamienie i przypalali rozżarzonymi.